I wyjaśnione, Michal Dolezal nie będzie trenerem kadry polskich skoczków po zakończeniu dzisiejszego konkursu lotów w Planicy. Czech ogłosił, że odchodzi.
To już jest koniec, odwrotu nie będzie. Michal Dolezal wraz z końcem sezonu rezygnuje z posady trenera reprezentacji Polski. Decyzja nie tyle zaskakująca, co nagła. Czech prowadził biało-czerwonych przez 3 ostatnie lata.
Wczoraj już było wiadomo właśnie też od informacji z związków i z obu stron to tak było, bo na co czekać. No i coś powiemy pięknego się po prostu kończy.
W tle rezygnacji Doleżala pokaz mocy Słoweńców. Reprezentanci gospodarzy zajęli 4 czołowe miejsca. Zwyciężył po raz pierwszy w karierze Žiga Jelar. Na letalnicy punktowało 5 Polaków. Najlepszy z nich, Kamil Stoch, uplasował się na 11. pozycji.
Słoweńscy skoczkowie zdominowali dzisiejszy konkurs w Planicy. Najlepszy z Polaków był Kamil Stoch, który zajął 11. miejsce.
A mogło być znacznie lepiej, bo po pierwszej serii i skoku na 228 metrów Polak był siódmy.
Dobrze to wygląda, bardzo spokojna sylwetka w locie.
W drugim skoku Stoch poleciał jednak 6 metrów krócej i wypadł z pierwszej dziesiątki.
No ale 2 punktu. Kuba Wolny będzie wyżej od Hayböcka, od Piotrka.
15. był dziś Jakub Wolny, 18. Piotr Żyła, a 20.
Ciut dalej, więc będzie z nimi nasz reprezentant pewnie przegrywał, tym bardziej, że oceny 18, 17,5, 1, 18,5 to też nie najwyższe w stawce.
Andrzej Stękała. Dopiero 26. miejsce zajął Dawid Kubacki. Odległe lokaty w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata sprawiły, że pracy z kadrą nie będzie kontynuował Michal Dolezal.
Czwarty.
Tak się kończy i dziękuję wszystkim bardzo, bo nauczyłem się dużo i była to moja druga rodzina.
To teraz będzie liderem, więc na pewno wyprzedzi Stefana Krafta.
Konkurs w Planicy zdominowali gospodarze i to w sposób spektakularny, bo zajęli 4 czołowe lokaty, co w Pucharze Świata nie wydarzyło się od ponad 40 lat.
No i żebym nie skłamał, 49 punktów po dzisiejszym triumfie, no więc to jest znakomity, pracowity.
Status nikt nic nie wie zmieniony na wiemy nieco więcej. Wiemy, że Michal Dolezal po pucharowym weekendzie w Planicy nie będzie trenerem polskich skoczków. Wiemy, bo Czech ogłosił to sam po dzisiejszym konkursie. Nie chciał dłużej czekać na decyzję Polskiego Związku Narciarskiego. Żywię nadzieję, że jeszcze więcej wiedzą Filip Czyszanowski i Mateusz Leleń, którzy są w Planicy. Mamy zamieszanie. Pomóżcie panowie, proszę to zamieszanie ogarnąć.
Każdy z tego chaosu wyjdzie tutaj posiniaczony. Związek, no zarzucić można błędy komunikacyjne. Zawodnicy, bo ogon nie może machać psem i trener Dolezal, bo w całym tym zamieszaniu próbuje coś ugrać dla siebie na przyszłość. Dobrze, 3 lata mijają ery Doleżala. Jakie to były lata, Mateuszu?
Dwa na pewno bardzo dobro, no bo te osiągnięcia. Turniej czterech skoczni wygrywa Dawid Kubacki, turniej czterech skoczni wygrywa Kamil Stoch, medal olimpijski Dawida Kubackiego, to już w tym sezonie. 30 kilka razy Polacy na podium zawodów Pucharu Świata. Piotr Żyła mistrzem świata. Tych sukcesów było naprawdę bardzo dużo, to niewątpliwie. Minusy? No, spójrzmy na ten sezon. Wszyscy polscy skoczkowie do 30 roku życia zdobyli raptem jeden punkt więcej niż Ulrich Wohlgenannt, Austriak, który zwykle startuje w Pucharze Kontynentalnym.
Popatrzmy, jak to zamieszanie dzisiaj wyglądało.
Były plotki, były domysły, były także poszukiwania potencjalnego nowego trenera, ale oficjalne decyzje mieliśmy poznać po sezonie. No właśnie, mieliśmy, a jednak Michał Dolezal postanowił poinformować o tym dziś.
Lepiej tak było, bo na co czekać, bo chciałem też już wiedzieć trochę wcześniej, ale bo dostałem tą informację i też zadecydowałem od razu, że powiem sztabu i zawodnikom, bo nie chciałem po prostu mieć takiej sytuacji, żeby gdzieś uciekła informacja i zawodnicy albo sztab sobie przeczyta to w mediach.
Decyzję o nieprzedłużeniu kończącej się po sezonie umowy Dolezal otrzymał w czwartek. Wcześniej doszło do zapowiadanego spotkania z Adamem Małyszem i rozmowy o wizji przyszłości kadry.
Rozmowa ponad 3 godziny właśnie i ta taka zawsze analiza właśnie, co się nie udało, co zawiodło i na pewno też taki strukturalny plan niekonkretny jeszcze na przyszłość.
A przyszłość na ten moment jest jedną wielką niewiadomą. Nowego trenera brak, reszta obecnego sztabu też nie wie co dalej.
Nie wiem, jakie jest moje w ogóle stanowisko w tym momencie, bo nikt ze mną nie rozmawiał, to ciężko mi po pierwsze powiedzieć, nikt się nie zapytał, co dalej, ciężko mi powiedzieć. Na dzień dzisiejszy tak, mam solidnie tego dość.
I szczerze, ciężko się temu dziwić, bo tego całego zamieszania też wszyscy mamy już dość.
Mam wrażenie tutaj z Mateuszem, że wytworzyły się takie dwa przeciwstawne obozy. Team Michał Dolezal, czyli sztab i zawodnicy, ci najbardziej doświadczeni, kontra umownie Team Małysz, czyli związek PZN, Mateuszu.
Tak, wiemy, co dane strony chciały. My się zastanawiamy, czy nie można było zastosować jakiejś hybrydy, takiej jak za czasów Adama Małysza, gdy on niekoniecznie chciał pracować z Łukaszem Kruczkiem i dostał trenera Hannu Lepisto, wówczas powrót Fina. Tutaj myśleliśmy, może gdyby Dolezal został z tymi weteranami, a nowy austriacki w domyśle trener pracował zresztą. No ale wiemy, że to scenariusz mało prawdopodobny.
Dawid Kubacki, bardzo gorzkie słowa. Słuchamy.
To nie jest może szok, bo gdzieś tam się medialnie przejawiały pewnie takie pogłoski, że może być różnie. W jaki sposób to się stało, to jest moim zdaniem karygodne i brakuje mi słów po prostu na to, że to się w taki sposób dzieje. I dalej mi brakuje słów, co mam na ten temat powiedzieć, bo nie wiem, co mogę powiedzieć, wiem, co bym chciał powiedzieć, ale no, nie wiem, czy Czy to warto mówić?
Mówisz karygodny sposób w tym sensie, że jeżeli ja dobrze rozumiem, Michała zwodzono, Michałowi nie podano jasnego, konkretnego komunikatu. Tak naprawdę on o wielu rzeczach dowiadywał się z mediów. O to ci chodzi, mówiąc karygodne?
Poniekąd, bo takie sytuacje nie powinny mieć miejsca, że trener czy my, zawodnicy, się dowiadujemy czegoś z mediów. Wiadomo, że no też związek musi takie informacje przekazywać do mediów, kiedy są zadawane takie pytania. No ale uważam, że warto też by było nas przynajmniej o tym poinformować, albo chociaż porozmawiać, zapytać, jakie jest nasze zdanie. I ja osobiście uważam, że po prostu Dodo nie dostał szansy na to, żeby się w tej sytuacji obronić, przedstawić swój plan na to, co miało być dalej. No i tak w takiej sytuacji po prostu zostaliśmy już postawieni.
Czy wy dostaliście sygnał od Adama Małysza, nie wiem, Jana Winkiela, od kogoś z związku, kto ewentualnie może być następcą Michała?
Nie.
Nic?
Nic.
Zero. Czyli po Planicy wiecie, co macie robić?
Zero. No w poniedziałek do, jak to się nazywa, Powiatowy Urząd Pracy? Na bezrobocie się zgłosić.
Gorzko, gorzko. Umowa z Michałem Doleżalem kończy się z końcem marca. Wiemy, że będzie trener zagraniczny, nie będzie Macieja Maciusiaka w roli pierwszego trenera. Ponoć są trzy kandydatury, trzy poważne rozmowy. Mateusz.
Dwóch kandydatur się domyślamy. Thomas Thurnbichler, asystent Andreasa Widhölzla. Austriacy mówią, że wie o skokach wszystko, młody, 32 lata. Drugi to Nick, właściwie Klaus, Nick Huber. Trener, który współpracował z kombinatorami norweskimi w Norwegii, między innymi z Jarlem Magnusem Riiberem. To jest taki wielki fachowiec w skokach w tej dyscyplinie. No, trener bardziej doświadczony, ostatnio pracował z austriacką młodzieżą.
Planica to nie tylko przepychanki personalne, to także, a może przede wszystkim skoki.
To Puchar Świata czy Mistrzostwa Słowenii? Wszyscy latali, Słoweńcy odlatywali. Cztery czołowe pozycje należały do gospodarzy. Zwyciężył po raz pierwszy w swojej karierze Žiga Jelar. Skład podium uzupełnili Peter Prevc i Anže Lanišek. Polacy? Nieźle, aczkolwiek chciałoby się lepiej. Stoch 11, Wolny 15, Żyła 18, Stękała 20 i Kubacki 26. Oto nasz dzisiejszy bilans.
No jest trochę takich błędów, ale to jakby no nie ma szans tego zmienić od razu. Wiadomo, że na takim mamucie jest mi trochę łatwiej skakać, jakby więcej tego powietrza czuję pod nartą i to jest takie super satysfakcjonujące.
Loty dają radość, ale jednej rzeczy żal.
Szkoda, że nie udało się polecieć ponad ten 230 metr, żeby zagrali mi piosenkę.
Jutro skoczków czeka ostatnia w tym sezonie rywalizacja drużynowa.
I na koniec słowo o polskim składzie na sobotę.
Taki sam jak w pożegnalnym konkursie Horngachera. Żyła, Wolny, Kubacki, Stoch.
Dobrej nocy.
Dobrej nocy. Filip Czyszanowski, Mateusz Leleń. Dziękuję panowie.